To cześć, z tej strony Szymon Sułkowski z Foodie Media. Dzisiaj jestem w Bydgoszczy u Kasi. Kasia, jakbyś mogła się przedstawić, jaką restaurację prowadzisz?
Cześć, nazywam się Kasia Gałkowska i prowadzę restaurację sushi od prawie 18 lat.
No właśnie, 18 lat i współpracujemy właśnie od roku. Słuchaj, co się stało, że po tych 17 latach działania potrzebowałaś pomocy jakiejś marketingowej w swoim lokalu?
Uważam, że zawsze, obojętnie na jakim etapie prowadzenia biznesu jesteśmy, uważam, że działania marketingowe zawsze są potrzebne, szczególnie w takich momentach, kiedy nawet jest dobrze. I spotkałam właśnie gdzieś w internecie informację o waszych działaniach i bardzo mnie to zainteresowało i dlatego podjęłam decyzję o prowadzeniu dalej działań z wami.
Mhm. A czy miałaś jakieś obawy przed startem naszych działań?
Wiadomo, że zawsze jest tak coś nowego, jaka będzie skuteczność, ale lubię próbować czegoś nowego, także nie miałam większych obaw.
Dobra. Słuchaj, a jak wyglądał start naszej współpracy? Czy było to dla Ciebie ciężkie jakkolwiek, żeby zacząć z nami współpracować? To było jakieś skomplikowane? Czy dostałaś od nas jakąś pomoc na tym etapie? Jak same wdrożenie przebiegło?
Nie, bardzo wszystko oceniam bardzo pozytywnie. Pierwsze spotkanie, już nie pamiętam, czy miałam z tobą, czy...
Tak, ze mną, pamiętam na kamerce jeszcze.
Tak, to bardzo mnie przekonało. Już wcześniej materiały, które przygotowaliście, były takie dość interesujące, a tylko spotkanie i gdzieś początki jeszcze bardziej mnie do tego przekonały.
Dobra, a też w opinii dla mnie na Facebooku wspominałaś o tym, że ta współpraca między nami jest najlepszą współpracą, jaką miałaś kiedykolwiek z agencją inną marketingową. I z czego to właśnie wynika, że jest lepsza niż wszystkie inne twoje współprace? Ile ich miałaś?
W sumie chyba gdzieś, jeśli chodzi o social media, z 6 na pewno. <laughs> Ale tak, wasze przede wszystkim terminowość, doradztwo, profesjonalne przygotowanie materiałów, jakieś sugestie, przede wszystkim stały kontakt, to wszystko jakby różniło was od innych wcześniejszych.
O wow. Okej. Dobra, a po tych kilku miesiącach naszej współpracy, jakie zobaczyłaś efekty naszych działań? Przed tym, jak było wcześniej, przed współpracą, a po tym, jak było już te kilka miesięcy razem?
Właśnie na początku naszej współpracy zauważyliśmy, że właśnie niedziele, które były takie trochę spokojniejsze, nagle jakby sprzedaż w dane dni, obrót zwiększył się no tak dość znacznie, szczególnie na wynosach, wynosy i wywozy, więc jakby łączyłam te dwie rzeczy i nadal cały czas uważam, że jakby to i obroty, nawet w takim spokojniejszym okresie jak wakacje, cały czas są na takim fajnym poziomie, także myślę, że są jakieś działania marketingowe, oczywiście nasza jakość, nasza praca również, <laughs> ale myślę, że to fajnie też wpływa na przypominanie o nas wśród gości.
Dobra, a co twoim zdaniem jest takim największym atutem naszej agencji, naszej współpracy?
Największym? Ja myślę, że to taka terminowość i ten profesjonalizm w sumie, który cały czas po prawie rocznej współpracy jest zadowolony.
Okej. No jeśli daję wszystkie informacje, odpowiadasz na wiadomości, no to wiesz, zawsze będzie terminowo, bez problemu, nie?
Tak jest. <laughs>
Dobra, to dziękuję Ci bardzo. Dobrze, że współpracujemy już ponad rok, teraz zaczynamy rok, więc bardzo się cieszę, lecimy dalej.
Tak jest.